Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Was przywitać z kartuskiego lasu. Z gór już wróciliśmy, więc od razu popędziłem do naszych lasów w Pomorskim zobaczyć, czy u nas sytuacja jest lepsza. I powiem, że od razu jak wszedłem do lasu, no może nie jestem zaskoczony ani zdziwiony, ale natrafiłem na krasnoborowika ceglastoporego. Zaraz Wam pokażę, od czego zaczynamy. No i tu właśnie się pojawił borowik ceglastopory. Usuniemy gałązkę, drugą gałązkę odchylimy i go wykręcimy. Krasnoborowik ceglastopory. No. Pachnie normalnym grzybkiem. Pamiętam w tamtym roku, jak napotkałem gorzkoborowika żółtoporego, to pachniał buraczkami. Nie wiem, czy macie podobne odczucia, czy nie. Ale to jest krasnoborowik ceglastopory. Prawda, że piękny? Szukamy dalej grzybków. Idziemy dalej w las. Uszedłem tylko kawałeczek, chwileczkę i zobaczcie, co znalazłem. Oprócz komarów oczywiście. Wyglądają jak koźlarze. Koźlarze bukowe. Zobaczcie, jakie piękne sztuki. No tu przed chwilą widziałem kolejnego. Ukryty. O, jest, widzicie? Jak pięknie schowany. Przepraszam za moje odgłosy, ale tu komarów jest co niemiara. Zaraz mnie pożrą, zanim zdążę stąd wyjść. Koszyk zostawiłem w samochodzie, bo szczerze mówiąc nie myślałem, że coś znajdę. Ale jeszcze tu się rozejrzę, bo jak mamy piękne trzy sztuki.
To może być ich więcej. No, zobaczcie. Pod choineczką ukrył się nam czwarty. Trochę ślimak go wyżarł, ale też jest okazały. A tu taki maluszek. Zobaczcie. Kolejna sztuka. Czyli mamy już 5. One w jednym miejscu nie rosną. Zobaczcie, tu mamy kolejny okaz. Aż miło. A patrzcie, jaki ten obżarty po tych grzybach. O, tu takie piękne grzybki. Ale szczerze nie wiem, co to jest. Tu kolejny ślimor obżarty. Zobaczcie, moi drodzy. W takim podmokłym, bukowym terenie znalazłem kolejne koźlaki. Widzicie? No. Te są gigantyczne. Zobaczcie. Jeden, drugi, trzeci. Ale są strasznie obżarte. Fajnie, że je znalazłem, ale nie zabiorę ich, bo są w słabym, słabym stanie. No i muszę się pochwalić Wam, bo wreszcie nabyłem koszyk. Po kilku latach trafił się czas, że jeszcze zostało mi trochę urlopu, więc mam swój koszyk. O, tu kolejny grzybek. Powiem Wam, że teraz to się chyba zaczęła wiosna w lasach grzybowa, bo jest duża różnorodność grzybów. Jeszcze niedawno nic nie można było spotkać, a teraz jest tego pełno. Różnych ciekawych, bliżej mi nieznanych, może kiedyś się nauczę ich nazw.
Ale na razie jest mi trudno zapamiętać wszystko. Dobrze, nie widzimy tu kolejnych koźlarzy bukowych, więc idziemy dalej. W tamtą stronę. Zobaczcie, moi drodzy, jakie te piękne. Też nie znam ich nazwy. Będę musiał sprawdzić, jak wrócę do domu. Pięknie się prezentują. Mówię, duża różnorodność grzybów, bardzo duża. Rzadko się spotyka. No, tu się nam ukazał prawdopodobnie muchomor smrodliwy. Jakie jajo, wygląda jak żelatyna. Niektórzy mówią, że w tej fazie nadaje się do konsumpcji. Idziemy dalej. Borowików, prawdziwków i innych szlachetniejszych grzybów powiem wam, że zbytnio nie widać. Dosyć słabo. Trafia się naprawdę dużo. Tu by mykolog mógł się bardzo nacieszyć swoimi spostrzeżeniami i tym, co znalazł, bo jest naprawdę duża różnorodność grzybów. Pojawia się po drodze. No tu na przykład jakiś gołąbeczek ze ślimakiem. No dużo różnych mam nagranych na tym filmiku grzybków, których naprawdę nie znam. Zobaczcie, borowiki giganty za siatką. Jeden, drugi, trzeci, tam taki mały czwarty. Takie gigantusy. Ale poza terenem mojej ręki. Nie będę się nikomu włamywał przez siatkę. Ale mrówek tu jest. Masakra. O, trafiły nam się dwa borowiki. A tu też jest dużo mrówek.
Widzicie? Dwa piękne borowiki. Sorry, że tak tuptam. O. Ale pełno jest czego? Mrówek. Tych dużych, kowali, formika. W tamtym roku w tym miejscu też znalazłem chyba 4 borowiki. Dobra, pędzimy dalej, bo mnie oblezą. Moi drodzy, może nie ma tego wiele, ale zobaczcie. Pierwsze kurki się trafiły. W tych lasach oczywiście, bo w innych, patrzcie, jaka gruba, dorodna. Tu jest zalążek na nowe kureczki. Zobaczcie, tu są kolejne. Wpadłem tylko na chwilę. Nie brałem koszyka z samochodu, którego sobie wreszcie kupiłem. Ale komarów i mrówek to jest tutaj od groma. I tu mamy jeszcze jedną kureczkę. Jakie grubiutkie, fajne. Zobaczcie. Do jajecznicy. I na koniec, moi drodzy, młode maślaczki. Jest tu ich całkiem sporo. Za parę dni wyrośnie ich bardzo dużo. Ale ja już stąd uciekam, bo chce mnie pożreć.
Skala robactwa, które mnie tu przeraża normalnie dzisiaj. Jest tego ogrom. Nie wiem, czy to przed jakimiś opadami jest ich natłok, czy przed czymś. Okej, moi drodzy, pozdrawiam. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania mojego kanału. Dzielcie się komentarzami. Poprawiajcie mnie, jeśli się mylę. Zachęcajcie innych. Możecie też wspierać, jak ktoś ma ochotę. Wsparcie też jest potrzebne. Pozdrawiam, do zobaczenia.